Cześć, witam Was w kolejnym openingu Clan Chestu. Przed chwilą, niedawno dopiero wstałem, patrzę, a tu mojego połowę klanu prawie nie mam. Poszli sobie założyć jakiś nowy, siedzą w top 5, w top 3 Polish Kings. Dobra, nieważne. Klan się niebawem znowu napełni. A ja zaraz muszę, dosłownie za 15 minut jadę do pracy, mam kolejną nockę, pracuję od 18 do 6 rano. U Was już będzie 19, bo w Anglii jest godzina do tyłu. Dobra, nie przedłużajmy, bo nie lubicie tego. Pamiętajcie, jeżeli jesteście nowi, zasubskrybujcie kanał i skomentujcie, a możecie nawet zostawić lajka, jak Wam się spodoba. Dobra, miejmy nadzieję, że chociaż na osłodę tego wszystkiego dzisiaj i ostatniej nocki wpadnie jakaś legenda. Ponieważ openingi po to są, żeby wpadały legendy, a nie Fire Spreadsy. Dobra, zobaczymy. W tym sezonie bardzo mało, bardzo mało w tym sezonie gram. Będę musiał teraz na wolnym, będę miał 4 dni wolnego to nadgonić. I znowu nie ma legendy. Znowu nie ma legendy. Dobra. Nie ma legendy. I teraz przechodzimy do Clan Chestu. Pod ostatnim filmem pisaliście, dlaczego robię cięcie właśnie między przejścia z tamtej skrzyni na przykład do Clan Chestu, ponieważ to, co piszemy na czacie, nie zawsze chcę, żeby na przykład się pojawiło na filmach. To są nasze czasem prywatne sprawy, więc dlatego to wycinam, bo wiecie dobrze, że trzeba wejść na czat klanowy. Czasami komuś się wymknie jakiś bluzk albo coś, a wiecie, że ja raczej staram się na kanale takich rzeczy nie pokazywać. Jednym to się podoba, drugim to się nie podoba, ale taki jestem. Oczywiście w pracy mocno się naprzeklinam i dlatego w domu, na live'ach, na streamach, <laughs> na odcinkach jestem spokojny. O, już barbarzyńców będę mógł robić na 13 level niebawem, chociaż ostatnio nimi nie gram. Dobra, i teraz będzie epic czy coś? Będzie legenda! Będzie legenda! Dziękuję, chociaż ten dzień mi dzisiaj troszeczkę się poprawił. Będzie legenda. Tylko ciekawe teraz jaka. Przydałoby mi się... Nie wiem, co by mi się przydało. Każda legenda by mi się przydała. Ja wiem, że niektórzy z was jeszcze nie mają żadnej legendy i piszą, fajnie by było nawet Pendolino dostać. Dobra. Mam nadzieję, że nie będzie Pendolino. I... Oto jest Dziadek Mróz. Dobra, dostaliśmy Dziadka Mroza, czyli Ice Wizarda. Jest to moja pierwsza legenda w tej grze, którą miałem ogólnie. Cieszę się. Poprawił mi się lekko humor. Jest kolejna legenda z Clan Chestu. Piszcie w komentarzach, jak u was Clan Chest. Niedziela, mam wolne. Może pykniemy jakiegoś live'a. Macie jakieś pomysły? Piszcie pod komentarzem. A ja sobie w pracy będę dzisiaj na nocce czytał. Na razie.